Rafał, czy mogę jeść co jakiś czas alkohole wielowodorotlenowe i będę zdrowy? A co z mąką migdałową? Czy mogę z niej korzystać, a może trzeba ją wypierdzielić? Prażyć nasiona? Moczyć orzechy? Ćwiczyć w ogóle? Można piec wielonienasycone? A tamten tamtemu mówił, że nie wolno. Prażyć nasiona?
Czy maltitol jest okej? A ludzie?
Erytrytol? Co z sukralozą?
Elden Ring.
No i co ja mam im powiedzieć do cholery jasnej? Rozsądek podpowiada, że powinienem skorzystać z kilku źródeł informacji, ale... Wiem! Zapytam autorytetu z zagranicy. Halo, halo? Odpowiedział Piotrek! E, panie dietetyku, potrzebujemy pana pomocy. Z dalekich landów pokrytych bezkompromisowością obyczajową oraz dietetyczną przyjechał on. Człowiek o nieskazitelnej diecie, nieco mniej charakterem. Czy znajdzie w podketo kropka p l, ale i innych sklepach produkty, które natychmiast trzeba wywalić do kosza? Hans, dietetyk bezkompromisowy. Uwodornione tłuszcze roślinne czy utlenione kwasy omega trzy raz na jakiś czas nie istnieją w jego języku, a im bardziej przetworzony produkt, tym bardziej krzyczy i nienawidzi go. Ze specjalną wizytą w Podketo gościmy go dziś w pełni stresu, ale i nadziei. Keine ketogenischen, keine ketogenischen. Ja, ja, ketogenischen. Was? Nein! Das ist keine ketogenische Mache! Pełen gniewu i żółci nie spocznie, póki całego świata nie opanuje ład żywieniowy, który sobie wymarzył. Drżyjcie sklepy, drżyjcie poradnie dietetyczne, drżyj ketokocie. Hans nadchodzi i widzi wszystkie odstępstwa, których sam nie przestrzega, ale u innych dostrzega.
Nein!
To koniec.
To Piotrek, to jedziemy, chłopie, do sklepu, zbieraj się szybko. W końcu ktoś, w końcu ktoś powie, przyjedzie Hans, chłopie, z Niemiec.
Ale co? Ten Hans przyjedzie z Niemiec?
Prawdziwy, ten Hans, renomowany dietetyk, któremu wyliczyli, że na tej diecie wyżyje cztery i pół tysiąca lat.
Ten z Berlina?
W ogóle ani tłuszczów nasyconych, utlenionych, patrz, ja nie wiem, co się dzieje, nawet nie wiem, jak otworzyć.
Ja, ja nie wiem, czy ja jestem gotowy w ogóle, czy jestem godzien poznać.
Nic tam nie ma, tylko błonnik rozpuszczalny. Ja też nie wiem, ale zobaczmy.
On podobno zrobił lepszą pamułę niż moja. Dobra, czekaj, tylko sobie buty założę.
A może nic nie ma? Załóż te buty, no. Ubierz, znaczy się.
Już niedługo Hans bezwzględnie przewertuje podejrzane przez was produkty nie tylko dostępne w sklepach internetowych, ale i w poczciwym Lidlu, Biedrze, T K Maxie i wszędzie, gdzie możecie kupić coś keto, bądź tylko na pierwszy rzut oka jest to keto. Piszcie, gdzie Hans powinien udać się najpierw, co rozpierdzielić, co wywalić i co wziąć pod lupę.
Tak, pobiegnę do niego.
Tak, że spod tego, <laughs> no, nawet już głupio w pewnym. Co chłop?
Zobacz, czy poszedł.
Co, nie możemy inscenizacji kręcić?
Całkiem w prawo.
Filmowe sceny. Nie, tak się nie robi.
No. Trochę zdziwiony jest. <laughs> O, jakie ręce z tyłu tak przeważają się. O, z czapeczką sobie idzie <laughs> fajnie i spokojny. Haps.
Trafiłem cię?
No to w rękę mi trafiłeś.
Ale gówno, głupie. Dlaczego strzelił, jak wyciągnąłem tylko magazynek? To trzeba uważać z tym gównem. Jestem w środku.
Tak.
Ja! Gut!
A cofnij się troszkę jeszcze do tyłu, jeszcze raz. No teraz, no. No.
Ja!
Was machst du, Hans?
Po najlepsze produkty pod dietę keto, oleje, mąki czy nawet catering zapraszam do naszego sklepu podketo kropka p l. Po gotowe plany keto zapraszam natomiast na stronę z linku w opisie kocur keto online kropka p l lub baba keto online kropka p l. Dzięki, niezależnie na jakiej diecie jesteś, życzę Ci wszystkiego dobrego i do następnego odcinka. Tyle.